Cześć, jestem Aśka.
Cześć, tu Jacek.
Szukałam oferty dla ludzi, którzy podróżują sami, bez pary. Znalazłam. E, zaryzykowałam i absolutnie nie żałuję. Polecam wszystkim.
Łódź kapitalna.
E, nie zawiodła mnie oferta. Łódź, tak jak była opisywana, taka jest.
Było mnóstwo miejsca, wygodne kajuty,
Rewelacyjna obsługa. Panowie, którzy są niewidzialni, natomiast są na każde zawołanie, pomagają, są bardzo friendly. Świetnie. Jedno mnie zawiodło, niestety. Chciałam schudnąć. Ta kuchnia nie pozwala. Ja jestem bardzo wymagająca w jedzeniu, ponieważ jestem weganką. I pomyślałam sobie, że okej, tydzień przeżyję. A myślę, że jakieś dwa kilo do przodu jest.
przepyszne jedzenie, kuchnia na najwyższym światowym poziomie.
Rewelacyjna kuchnia, naprawdę. Owoce morza, każdy gust może być zaspokojony. Jeżeli ja to mówię, naprawdę uwierzcie mi, tak jest. Tak jest.